Cześć, jestem Mateusz, firma Mkbike. W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować Państwu kurtki typu Gridlock. Kurtka występuje w dwóch wariantach, Gridlock 2 i Gridlock 1. Zacznijmy od samych kurtek. Kurtki, jak widać, dostępne w wielu wariantach kolorystycznych, więc każdy z nas znajdzie na pewno kolor odpowiadający własnym potrzebom. Zaczniemy na początek od kurtki w modelu 1. Na co warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim kurtka wykonana z wodoodpornego materiału, zapewniającego także bardzo dobrą oddychalność. Parametry kurtki jest to 10 na 10. Na co warto jeszcze zwrócić uwagę? Przednia kieszeń zamykana na zamek, dodatkowo uszczelniony. Kieszonka dosyć pojemna, zapewnia łatwy dostęp do rzeczy schowanych w środku. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Oczywiście pod pachami znajdziemy otwory wentylacyjne, umożliwiające fajną regulację temperatury. Jeżeli chodzi o samo wykończenie, otwory wentylacyjne zostały dodatkowo zabezpieczone siatką. Kurtka oczywiście została uszyta w kroju rowerowym, więc posiada przedłużony panel tylny ze ściągaczami umożliwiającymi wygodne dopasowanie kurtki. Ściągacze są także na wykończeniu rękawów oraz kolejny ściągacz umożliwiający dopasowanie kurtki przy kołnierzu. Jeżeli chodzi o tył, oczywiście kurtka wyposażona została w pełny zamek, dodatkowo zabezpieczony rzepami oraz jednym klipsem. Na co warto zwrócić jeszcze uwagę, przeciwdeszczowa patka zabezpiecza zamek przed dostaniem się wody. Wnętrze kurtki wykonano z szybko schnącej siateczki zapewniającej naprawdę wysoki komfort użytkowania. Warto zwrócić uwagę również na panel z polaru wszyty po wewnętrznej stronie kołnierza, ocieplający naszą szyję. Tak jak mówiłem, na co warto zwrócić uwagę z tyłu? Przede wszystkim duża kieszeń zabezpieczona patką, kieszeń pojemna, umożliwia nam łatwy dostęp nawet w czasie jazdy na rowerze z plecakiem. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Tutaj dodatkowy panel, pod spodem oczywiście także siateczka. Jest to kolejny panel zapewniający regulację termiczną. Dodatkowym fajnym gadżetem jest uchwyt pod lampki typu LED, które zawsze możemy wozić ze sobą. Kurtka Gridlock 2. Tutaj oczywiście tak samo z przodu mamy zapinaną kieszeń na Jakieś drobne rzeczy. Kieszeń tak samo pojemna jak w poprzednim modelu kurtki, wykończona wodoodpornym zamkiem. Tak samo kurtka posiada duże otwory wentylacyjne pod pachami, wykończone siateczką. Jeżeli chodzi o różnice pomiędzy kurtkami, zastosowano troszkę inne materiały. Tutaj inny typ polaru w kołnierzu zapewniający komfort. Jeżeli chodzi o tył kurtki, tak samo jak w poprzednim modelu mamy dużą kieszeń zabezpieczoną wodoodporną patką. Kieszeń, tak jak w poprzednim modelu, zapewnia naprawdę bardzo fajny i swobodny dostęp do rzeczy tam schowanych. Jeżeli chodzi o różnice, to tak jak mówiłem, w tym modelu mamy dodatkowy panel wentylacyjny na plecach. Tutaj zrezygnowano z tego na rzecz lepszego przylegania kurtki do pleców. Różnice są drobne, jeżeli chodzi o odblaski. Tutaj zastosowano duże panele odblaskowe, natomiast w modelu pierwszym są to delikatne lamówki wykończone elementami odblaskowymi. Kurtkę polecam wszystkim jeżdżącym na rowerze, niezależnie czy jest to rower szosowy, czy jest to rower górski. Kurtka równie dobrze będzie sprawdzać się w czasie turystyki pieszej, długich wędrówek po górach. Kurtka izoluje nas naprawdę bardzo fajnie od warunków zewnętrznych, więc polecam ją każdemu, niezależnie czy ceni sobie jazdę na rowerze, czy zwykłe turystyczne wypady w góry. Do zobaczenia następnym razem.